Witam Was. E, zaczynamy kolejny odcinek piwnej recenzji, a dzisiaj podsumujemy sobie trochę e, rok dwa tysiące dwunasty i to, jakie gry rzeczywiście można uznać, bądź dla mnie można uznać, a najlepsze e, te, w które grałem. E, a do tego to wszystko przebijemy sobie piwkiem zamkowym. E, zamkowy w zamku nam, w Namysłowie. Zamkowe export. E, piwo jasne, pełne, pasteryzowane, pięć przecinek siedem alkoholu. No to lecimy. O, jasne. I to bardzo. Jedno z jaśniejszych, jakie ostatnio piłem. Mm, ciekawy zapach. Mhm. Przypomina... A, właśnie. Może teraz powiem, bo chciałem to powiedzieć w piwnej... Ale nie, bo może wyjść długi odcinek. To w piwnych bąblach postaram się powiedzieć o, zielonych bute-, o zielonej butelce. E, bo ostatnio czytałem fajną rzecz, o której nie wiedziałem, ale to później. W piwnych bąblach, które będą pewnie niedługo. Zapach taki fajny, piwny, e, e, wyraźny, podobny do tych koncernowych piwek, e, ale coś w nim jest takiego innego. Może taki bardziej wyrazisty jest. Coś takiego. Mm. To piwo smakuje jak starszy i lepszy brat Lecha. Mhm. E, jest fajny smak, e, raczej taki łagodniejszy i ciekawie, bo szybko, szybko się kończy smak tego piwa. Znaczy w sensie czasami mamy w piwie taki posmak, który długo czujemy, taką gorycz, która długo przechodzi. A tutaj jest wyraźnie, ale dość szybko. Nie to, nie to, żeby było jakieś mało smaczne. Trudno to określić, ale jest... E, Ciekawe. Mhm. Całkiem smaczny browar. Taki trochę inny. Zamkowy Export. E, a teraz przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli e, top pięć gier dwa tysiące dwunasty. Będą to gry multiplatformowe, czyli nie, znaczy w sensie że z różnych platform. E, ja mam P C ta, Xboxa i PlayStation trzy. Mm, Xboxa od niedawna, więc trochę tytułów nie be-, za bardzo tytułów nie będzie, ale, ale, ale też mogą być. E, a więc tak, od końca. Piąte miejsce dostaje e, Far Cry trzy, e, dlatego że to jest naprawdę bardzo dobry shooter, e, gdzie tak dobrego shootera w otwartym świecie jeszcze e, nie było. Przynajmniej ja w takiego nie grałem. E, I pokazał, że da się zrobić coś takiego, że wszystkie dodatkowe aktywności w świecie, wszystkie, wszystkie rzeczy, które robimy ponad główną fabułę, da się jakoś wszczepić w ten, w to działanie gry, żeby to miało sens, żeby coś nam dawało, a nie, że tylko załóżmy gdzieś idziemy, coś odblokowujemy i, i tyle. Oczywiście są takie elementy, że tylko na przykład znajdujemy jakieś skrzynki i nie za bardzo nam to nie daje, ale duża część elementów coś w czymś nam pomaga, dzięki temu coś możemy zrobić, coś nam ułatwia, coś się zmienia. Także to jest bardzo fajnie zrobione. Graficznie jest też bardzo, e, bardzo dobrze ta gra zrobiona. No jest to jedna z najładniejszych gier w tym roku, o ile dla większości może nawet najładniejsza gra. E, I naj-, jednym z najważniejszych elementów jest fabuła w tej grze, kreacja postaci, e, bardziej nie głównego bohatera, tylko tego, co się dzieje w świecie e, wokoło nas, czyli wszyscy dodatkowi bohaterowie poboczni, drugoplanowi, e, trzecioplanowi. Tam jest naprawdę dobrze to zrobione, a szczególnie Was, którego pamiętamy e, z wszelkich materiałów e, reklamowych. Także to na piątym miejscu. Bardzo dobra gra. E, na czwartym miejscu e, gra, która sprawiła mi masę frajdy, czyli Borderlands dwa. E, dla mnie to już nie raz pewnie słyszeliście, jest to po prostu ulepszona jedynka, ale ulepszona w taki sposób, że tam niczego nie brakuje. Jest dodane masę humoru, e, wszystko jest dopracowane, bardzo mi się podoba graficz-, graficznie ta gra. Oczywiście ten styl e, może, może kogoś odstraszać, e, ale jeżeli ktoś kogoś odstrasza tylko i wyłącznie dlatego, że jeszcze nie próbował, to warto spróbować mimo wszystko. Nawet od jedy-, od jedynki zobaczyć, czy, czy to wam pasuje jakkolwiek, bo, bo samo odtrącanie gry, ponieważ wydaje nam się, że nam nie pasuje, to jest trochę nie do końca to, co... Nie wolno czasami tak trzymać tych stereotypów. Ja na przykład tak samo miałem z, Przykładowo z Hawkenem czy MechWarriorem Online. Też nie byłem pewny, czy klimat mechów mi się spodoba, a spodobał mi się. A dla Was akurat ta grafika może Wam się spodoba. Mimo że nam się wydaje, że, że to nie dla Was. Także warto. Sam, samo to połączenie tego zbierania broni z levelowaniem, z takimi elementami R P G-owymi w shooterze jest bardzo dobrze zrobione i naprawdę potrafi wciągnąć i przykleić do monitora. I się dużo, dużo się dzieje w tej grze. Nie jest tak, no na przykład mówi się, że bardzo, bardzo dużo się dzieje na przykład w Call of Duty. To jest trochę inny rodzaj, bo nie ma takiej widowiskowości, że coś, że spada nam budynek na głowę, coś takiego, ale, ale same walki, tam się dużo dzieje, naprawdę. Jest fajny kolorowo, na plus. Trzecie miejsce to e, taka w ostatniej chwili nadrobiona gra. E, otóż Max Payne trzy i e, zaskoczył mnie, bo, bo nie spodziewałem się, że, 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 że twórcy są w stanie zrobić Max Payne'a, takiego Max Payne'a, jakim był Max Payne jeden. E, może nie taki sam, może jest dużo zmienione, ale jest nadal ten klimat, ten, to coś, co miał e, Max Payne e, i rzeczywiście w to się bardzo dobrze gra. Graficznie, moim zdaniem właśnie to jest, to jest gra, która walczy z Far Cry'em trójką o, o miano najładniejszej gry, bo jest naprawdę rewelacyjna. Tutaj powiem, że nie grałem w Halo trójkę. Bardzo dużo się słyszy, że to jest jedna z najładniejszych gier. Niestety nie grałem, znaczy czwórkę, Halo czwórkę. I nie grałem, także tej też gry nie ma po prostu w tym zestawieniu. Ogólnie może, może jest taka dobra, żeby się pojawiła, ale nie, nie grałem, więc nie wiem. Natomiast Max Payne jest naprawdę dobry. Ten element spowolnienia jest moim zdaniem doprowadzony już do takiego momentu, że, że nic tam nie trzeba zmieniać. Nie jest on jakoś przesadzony, on się nie męczy, nie jest tak, że to jest gra jednego motywu i on się, jak, jak on się nam znudzi, to już nam się nie chce grać. Nie, to jest po prostu taki ładny dodatek, wręcz taki... E, może rzeczywiście to jest ważny, najważniejszy element tej gry, ale to nie jest tak, że, że on e, może się znudzić. Moim zdaniem jest to tak zrobione, że, że to się nie znudzi i, i za każdym razem będziemy czuć frajdę z przechodzenia tej gry. Mm, dlatego też, że postać naszego bohatera jest bardziej fajnie zrobiona. Dodatkowo jest bardzo filmowo. Filmowo nie, w, nie tak jak w Call of Duty, czyli te, te wszystkie super ekstra świetne fajerwerki i akcje, natomiast ujęcia, kadrowanie, no różne elementy takie, które pojawiają się w filmach, odpowiednie ustawienie kamery, jest tutaj na najwyższym poziomie i to tak to się ogląda jak, jak film, który też poprzez pewne elementy, o których wspominałem w recenzji, jest tak jakby trochę też komiksem, bo w trakcie jest urywany film, jest klatka zostawiana i reszta się dzieje na części ekranu i to jest tak łapane klatkami. Ten, to jest ciekawy patent. Hmm. Także to, to na trzecim miejscu Max Payne. Na drugim na drugim miejscu Dishonored. Bo po pierwsze warto docenić to, że w końcu ktoś zrobił e, nowe I P na wysokim poziomie, e, nowy, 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 nową serię otworzył, może nawet nie serię, tylko po prostu nową grę od zera, e, która wygląda bardzo dobrze, wygląda dobrze, może bardzo dobrze to jest za dużo powiedziane, ale, ale wygląda dobrze. E, dla niektórych bardzo dobrze, jeżeli doceniam to, że to jest taki trochę taki pastelowy, taki trochę komiksowy, taki trochę jak obraz, coś takiego innego graficznie. Może nie tak komiksowy jak Borderlands, ale, ale wizualnie jest to ciekawe doznanie. Jest dużo fajnych elementów. Grę można przejść moim zdaniem na dwa sposoby, czyli dodatkowo ta rozgrywka nam się wydłuża, bo jest chęć przejścia jeszcze raz. Ja na przykład przeszedłem całą grę tak, starając się po cichu, także mało zaznałem walki wręcz, tych takich e, ekscytujących momentów, że coś się dzieje, dużo się dzieje, że trzeba szybko reagować. Znaczy w mojej sytuacji też trzeba było czasami szybko reagować, ale, ale tak mimo wszystko było trochę powolniej i dłużej się grało. Ja przychodziłem po cichu, ale można i zupełnie inaczej rozwijałem skille, bo połowy skilli praktycznie nie używałem, może, może mniejszą część, ale tych takich agresywnych skilli nie rozwijałem, tylko te po cichu, tak jakby, które mi pomagało przychodzić. I, i za drugim przejściem można zupełnie przejść inaczej, korzystając z innych ścieżek. Naprawdę każdy element, każdy rozdział można przejść na różne sposoby, można przejść e, tak, żeby nie zabijać nikogo, nawet z głównym celem. Teoretycznie mamy cel zabić kogoś, ale, ale my tego nie musimy zrobić. Może zrobić to ktoś zamiast nas, bądź w jakiś inny sposób sprawić, że ta osoba przestanie się być, przestanie być problemem. O, tak powiem. Jest dużo plusów w tej grze. No, tam grafika czasami rzeczywiście miała problemy, te tekstury nie zawsze były tej samej jakości i takie tam, ale i tak zasługuje na tak wysokie miejsce. Może, może to też trochę przez to, że jestem wielkim fanem Bioshocka i trochę tutaj tam jest nawiązań, trochę podobnych rzeczy, ale mimo wszystko się różni od Bioshocka, ale, ale to jest coś, co, co warto sprawdzić. No i pierwsze miejsce.
Ale zanim przejdę do pierwszego miejsca, to powiem Wam, w co nie grałem i w co się nie znalazło w tym zestawieniu, tylko dlatego, że nie wiem, jaki, jaką to ma jakość. To też czasami brakuje mi tego, jak ktoś robi takie filmiki, że nie wiadomo, czy, czy gry, gier, który nie zawarł, po prostu w nie nie grał, czy, czy jego zdaniem są słabsze od tych, które prezentuję. Otóż ja nie grałem w Black Opsy, nie grałem w Hitmana nowego, e, znaczy Black Ops dwa, e, Hitmana nowego, nie grałem w Mass Effect trójkę, nie grałem w Halo cztery, w X COMa, e, w Forza, Forza Horizon, e, w FIFA, no i, i, to, i to tyle chyba z tych największych, takich najgłośniejszych tytułów. E, natomiast grałem i moim zdaniem jest to najlepszy wybór, gdyby rozpatrywać to, co gra daje i, i ile kosztuje. Dodatkowo, nawet gdyby kosztowała więcej, to i tak jest to moim zdaniem najlepsza gra, bo The Walking Dead, które jest na pierwszym miejscu, to jest coś wyjątkowego. To jest gra, która może nie do końca i niektórych może to razić, że, że jest tak mało gameplayu, że tak mało możemy zrobić w tej grze, że tak, że tak wydaje się nam, że mało, że nie, nie kierujemy w pełni postacią, nie kierujemy w pełni wszystkim. Natomiast to jest, to jest, to jest przygodówka. Ja w przygodówki nie gram. Kiedyś grałem, ale tylko trochę. Natomiast to nawet, nawet dla tej gry nieważne jest to, czym ona jest. To jest bardziej opowieść, pewna opowieść, pewna opowieść, gdzie yy, mamy jakiś wpływ, mamy, dokonujemy wyborów, wyborów, które, które naprawdę są ciężkie, e, które mają swoje konsekwencje, może nie tak głębokie, jakby niektórzy myśleli, ale jest to wszystko tak zaprojektowane, że my naprawdę myślimy, że, że to nasz wybór, że nasz wybór ma strasznie duże konsekwencje. Później można to pewnie sprawdzić i, i, i mi się to trochę sprawdziłem tego. E, może nie będę tego rozwijał, ale, ale pod każdym względem, jeżeli nie graliście The Walking Dead, to, to musicie zagrać, e, bez względu na to, jaki gatunek gier lubicie. Naprawdę, bez względu. E, jedynym, jedyną osobą, e, któremu może się to nie spodobać, są to osoby, które mają naprawdę wielki problem z językiem angielskim, bo gra chyba jeszcze nie była spolszczona. Nie wszystkie epizody chyba są spolszczone. Ale jeżeli ktokolwiek, jakiekolwiek pojęcie ma o języku angielskim, to, to zrozumie tę grę. Bo jest naprawdę, to jest jej plus też, że jest e, przedstawiona bardzo prostym angielskim i też pokazuje, że nie trzeba wydumanych słów, żeby pokazać ciekawą fabułę. E, Także bierzcie, kupujcie. E, jest na każdej platformie prawie, no nie, nie na każdej, ale jest na P C, jest na Xboxie, jest na PlayStation, jest na, na iPada możecie sobie kupić, czy tam na iPhone, na iPhone'a chyba też. Na iPada na pewno, ale na iPhone'a chyba też jest wersja. E, także wszędzie możecie na tym zagrać i będziecie się bawili naprawdę fajnie. Mm, także nad-, nadrobić. Trzeba nadrobić Walking, Walking Dead i moim zdaniem ta gra zdes-, zdeklasowała wszystko, co jest poza na poprzednich miejscach. E, mimo tego, że, że jest zupełnie inna i nie spodziewałem się zupełnie, że tak wysoko wskoczy. E, a teraz tak, teraz jeszcze tyle, tyle by było z tego. Ja powiem jeszcze parę gier, które, które warto moim zdaniem w, tak jakby trochę wkleić tutaj. E, bo tak. Pie-, pierwsza z nich e, nie znalazła się tylko dlatego, że nie chciałem wsadzać tutaj gry, której reedycja swojego rodzaju była w tym roku, a gra już ma więcej, jest starsza niż z tego roku, bo jest to Alan Wake. Ale miał pre- premierę na pececie. E, I e, wydaje mi się, że on mógłby wskoczyć nawet tutaj gdzieś na czwarte miejsce, może nawet na trzecie. To gra, jeżeli nie graliście, to musicie zagrać w Alana Wake'a, bo, bo niedużym nakładem kosztów możecie dostać naprawdę dobrą grę. E, także Alan Wake e, dużym zaskoczeniem i dużą wartość, e, taką fabularną i ogólnie dużo frajdy wam zapewni. E, Spec Ops The Line. I to jest warte, e, warte nadmienienia, że, że, że to jest naprawdę, jeżeli lubicie shootery i chcecie zobaczyć, że shooter może mieć naprawdę bardzo dobrą fabułę, e, to i dobre zakończenie, bo czasami jest tak, że zakończenie nie jest takie, którego byśmy się może spodziewali, które byśmy chcieli, które mogłyby być lepsze, e, to, to, to Spec Ops The Line pokaże, że tak można zrobić. I tutaj jest dużo elementów na plus pod tym względem. Ma to gra trochę minusów, ale, ale, ale zdecydowanie warto. Dla osób, które miałyby, mają mniej czasu na granie i chcieliby poznać fajną historię, bądź poznać coś ciekawego, bądź dla osób, które lubią inne podejście trochę do gier, zdecydowanie bardzo dobrym i ważnym wyborem będzie The Journey, Journey, czyli podróż, dostępna tylko na PlayStation Network, czyli tylko do pobrania. Nie można jej kupić w wersji na płytę, nie można jej zagrać na innej żadnej platformie, tylko tylko na PlayStation trzy, ale warto. Warto, bo jest naprawdę fajna, naprawdę ciekawa, naprawdę ma coś, czego inne gry nie mają. Pewną wartość artystyczną, muzyczną, pewne doznanie takie, którego nigdzie indziej nie spotkacie. Eee, To była dla gra dla osób, które mają mało czasu, bo chcą coś krótkiego. Z kolei dla osób, które mają bardzo dużo czasu, czasu i chcą coś bardzo długiego, no to oczywiście jakaś gra multiplayer. I w tej chwili, w tym roku zarządził e, Guild Wars dwa. I mimo że u mnie na kanale jeszcze recenzji nie było, bo jeszcze trochę utknąłem, utknąłem tylko dlatego, że jest dużo innych gier, chciałem się wyrobić, bo Guild Wars dwa może nie, nie doszedłem do tego miejsca, gdzie chciałem, czyli osiągnąć osiemdziesiąty level i sprawdzić P V P, sprawdzić walki świat we, ze światem. E, nie w pełni to sprawdziłem, także jeszcze recenzji nie było, bo, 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 bo nie. E, ale ogólnie wiem, już mogę to teraz powiedzieć, że ta gra jest bardzo dobra i e, kupiłem je tym. Ja jakoś zawsze jak grałem w takie M M O, może nie grałem w bardzo dużo, nie mam jakichś wielkich e, dokonań w tym gatunku. E, natomiast zawsze trochę miałem problem z tym, że a może bym zagrał tą postacią, bo lubię pomagać, a może tą, bo jednak poza tym pomaganiem może bym powalczył sobie samemu, e, a może tą, bo, bo wtedy mi trudno będzie pokonać, a tutaj będę się mógł sam leczyć, a może tą. I zawsze miałem taki dylemat, co wybrać. Ta gra sprawia, że jeżeli chcesz grać samemu, to grasz samemu. Jeżeli chcesz się samemu leczyć, to się leczysz samemu. Jeżeli e, chcesz robić zupełnie coś innego, do czego e, w innych M M O e, nie mógłbyś, bo, bo, bo twoja klasa jest przeznaczona do czegoś innego, to i praktycznie każdy może robić wszystko. I to jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobre rozwiązanie i to mi się podoba. Dodatkowo jest, zrezygnowali z, z kilku elementów, które właśnie sprawiają, że, że jest taka chora rywalizacja, bądź się e, e, boimy grać z innymi, bądź nie chcemy grać z innymi, gra z innymi może nam sprawiać problemy. Są tacy ludzie, nie tylko, nie, nie we wszystkim można znaleźć plusy. E, na przykład w World of the, World of, e, World of Warcraft. E, I jeżeli ktoś by chciał znaleźć coś świeżego e, i to warto spróbować Guild Wars dwa. E, jest to naprawdę bardzo dobra gra, która ma masę fajnych rozwiązań i jumping puzzle jest czymś, co się mnie zaskoczyło, że tak fajnie może rozwinąć gameplay. Naprawdę się to fajnie gra. Naprawdę. I ostatnia rzecz. Chciałem dorzucić tutaj grę starszą, ale którą grałem w tym roku i dała mi masę frajdy. Ehm, I moim zdaniem pewnie wiele osób już ją grało. Ale jeżeli ktoś się zdarzył ktoś, kto w to nie grał, to niech zagra. Chodzi o Gears of War dwa na Xboxa. Eee, jest to pierwsza gra od długiego czasu, którą przechodzę drugi raz. Eee, na trudniejszym poziomie. Eee, nadal sprawia masę frajdy. Eee, Pamiętam, jeszcze w recenzji mówiłem, że to jest bardzo dobra graficznie gra i wszystkie rozwiązania są niemal trafione. Przy drugim przejściu na tym trudniejszym poziomie, a może jakieś tam błędy jeszcze może bym znalazł. Ale to nie zmienia faktu, że przy pierwszym przejściu, przy przejściu na normalnym poziomie trudności daje, jest to niemal gra idealna. Na trudniejszym poziomie daje jeszcze dodatkowe wyzwanie, jest trudniej, jest nadal fajnie i, i jeżeli kogokolwiek ominęła ta gra, bo ma, ale ma Xboxa, to musicie to nadrobić. Eee, także tyle. To będzie top pięć. Jeszcze piwko. Jest to naprawdę dobre piwo. Eee, z rodzaju tych łagodniejszych, które ma ciekawy smak, naprawdę ciekawy, łagodny smak i w większości zasmakuje. Nawet, nawet ci, którzy lubią bardzo goryczkowe takie piwa, docenią coś w nim. Trochę się wystraszyłem tym kolorem, bo, bo często, gęsto piwa bardzo jasne, czegoś im brakuje, czegoś nie mają, są za słabe, bądź trochę wodniste, jakieś dziwne posmaki, a tutaj tego nie ma moim zdaniem. I jest bardzo fajnie. I dodatkowo to podtrzymuje moją pewną teorię. Tak, dokładnie chciałem jeszcze to potwierdzić. Browar Namysłów. Dla widzów, którzy długo oglądają ten kanał, bądź po prostu obejrzeli dużo filmików, to wiedzą, że kanał zaczął się od jednego piwa. Od piwa Namysłów, niepasteryzowane. I nadal twierdzę, że to jest bardzo dobre piwo. To też jest browar, znaczy piwo z browaru Namysłów i, i, i polecam ten browar. Są, są, są inne piwo bardzo dobre. Ale, ale browar Namysłów jest wysoko, bardzo wysoko. I teraz tak. Eee, także mamy, powtórzę, pięć najlepszych gier tego roku. Od końca. Far Cry trzy, Borderlands dwa, Max Payne trzy, e, Dishonored i The Walking Dead. Dodatkowo, jeżeli ograliście te gry, bo może być tak, że ograliście te wszystkie gry i chcecie czegoś innego, w co jeszcze może nie graliście, to tak.
Alan Wake na pewno, na pierwszym miejscu. Spec Ops The Line. Tania gra, bardzo dobra fabularnie. Ma, ma, może ma trochę błędów, ale fabularnie was powali. Coś, coś podobnego jak The Walking Dead, czy Far Cry, Far Cry trzy, czy Max Payne. Fabularnie mówię oczywiście. Eee, Journey, dla osób, które mają mało czasu, dla osób, które mają bardzo dużo czasu i lubią M M O, to Guild Wars dwa i Gears of War dwa. Jeżeli ktoś to ominął, to musi nadrobić. Eee, a jeżeli czekacie na jakieś podsumowanie e, najlepszych piw, które były u mnie w kanale, bądź jakieś takie inne podsumowanie, co się działo, co chcę powiedzieć o tym roku ubiegłym, jak ten pierwszy rok piwnej recenzji minął, e, to pewnie niedługo będą piwne bąble, takie specjalniejsze, jakby trochę. Mm, I tyle. No, tyle. dwadzieścia pięć minut długo bardzo. Ale cóż. Tak, koniec. Jeszcze łyczek. No właśnie, piwku nie dałem oceny. Ale jak nie trudno się domyślić, cztery na cztery, czyli bardzo dobre piwo. Mhm. A, i cena, jeszcze mam cenę. dwa osiemdziesiąt. Akurat, widzicie, ostatnio mam farta i mam browary z ceną. Także mogę wam powiedzieć, ale nie myślcie, że cały czas tak będzie. A, jeszcze jedno powiem na koniec. E, zauważyliście, że ostatnio bardzo dużo fi- filmików. U mnie się tak nie zdarzało, że tak dużo filmików było. E, ale muszę was zasmucić, tak nie będzie, bo pewnie jeszcze ten filmik, który będzie, będzie w miarę szybko, czyli piwne bąble, ale następne już będą w większych odstępach. Prawdopodobnie wrócę do starego cyklu, czyli jeden na tydzień, może nawet nie, czasem rzadziej. A to też ze względu na to, że zamierzam przejść Gears of War dwa drugi raz i może nawet zrealizuję to, co o czym mówiłem, czyli Max Payne trzy będzie drugi raz przechodzone, bo naprawdę coś w nim jest, co mnie ciągnie do niego nadal. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Na razie.